Ktoś bliski traci wiarę. Co wtedy robić? Ta sytuacja zmusza nas do postawienia również innego pytania, czy z moją wiarą jest wszystko w porządku, skoro moje dziecko lub ktoś inny z najbliższej rodziny tę wiarę utracił. Odsyłam Państwa do tekstu ojca Jacka Salija. Dzień po dniu świętujemy uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa i wspomnienie Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. O ich związku w artykule pod tytułem Dwa serca, jedna miłość pisze ksiądz Janusz Lekan. Objawienia w Akicie miały miejsce pięćdziesiąt lat temu. Towarzyszyły im uzdrowienia, stygmaty i cud łez. Mimo to nadal niewiele mówi się o orędziu, które Maryja zostawiła w Japonii. Jego treść przybliża Ireneusz Korpyś. Kościół ocaleje, to oczywiste, bo należy do Jezusa, mówi kardynał Gerhard Ludwig Müller. W rozmowie z księdzem Jarosławem Grabowskim, redaktorem naczelnym Niedzieli, były prefekt Kongregacji Nauki Wiary analizuje obecną sytuację Kościoła, również w Polsce, wyjaśnia przyczyny jego kryzysów i przypomina, jaka odpowiedzialność ciąży na chrześcijańskich politykach. Polecam lekturę wywiadu pod tytułem Nie bójcie się, idźcie swoją drogą. Częstochowa przeżyła kolejne oblężenie, tym razem za sprawą tysiąca czterystu kleryków, którzy przybyli na Jasną Górę z szóstą ogólnopolską pielgrzymką wyższych seminariów duchownych. Wydarzenie relacjonują ksiądz Mariusz Frukacz i Marian Florek. Udowodnił, że to, czego wymagał od innych, potrafił zaświadczyć własną postawą. Nie liczył się z ceną, którą musi za to zapłacić. Jan Józef Kasprzyk przedstawia postać generała niezłomnego Stefana Roweckiego. Niezależnie od tego, który sposób produkcji paliwa syntetycznego wybierzemy, otrzymany produkt będzie znacznie droższy niż paliwo konwencjonalne. Jaka jest więc przyszłość syntetyków w baku? Temat analizuje Witold Dudziński. Na ile nowoczesne metody diagnostyki na podstawie sztucznej inteligencji pomogą we wczesnym wykrywaniu cukrzycowego obrzęku plamki, który prowadzi u diabetyków do utraty wzroku? Pytamy o to profesora Marka Rękasa, konsultanta krajowego do spraw okulistyki. Pozostajemy w temacie zdrowia. W trosce o to fizyczne zwracamy uwagę, jakie skutki uboczne może wywołać spożywanie napojów energetycznych. Z kolei dla zdrowia psychicznego naszych dzieci doradzamy, co zrobić, gdy staną się świadkami kłótni rodziców.
W tym numerze piszą dla Państwa także nasi felietoniści ksiądz Paweł Bortkiewicz, Jacek Pałkiewicz i Witold Gadowski. Ze stron poradnikowych dowiedzą się Państwo, jak powinna przebiegać terapia dziecka z porażeniem mózgowym, jakie właściwości zdrowotne ma pyłek kwiatowy oraz czy można przymusić alkoholika do leczenia. Wraz z niedzielą w Państwa ręce trafia tygodnik Bliżej życia z wiarą. W najnowszym numerze publikujemy kolejne świadectwo nawrócenia. Dziś wiem jedno, życie się zmienia, kiedy żyjemy w łasce i przystępujemy do sakramentów, zaświadcza Justyna Gasiewicz, która po latach wróciła do kościoła. Po śmierci zasłynęła jako wielka orędowniczka, za której przyczyną rdzenni mieszkańcy Ameryki wypraszają niezliczone łaski, w tym tak spektakularne jak wyrwanie dzieci z objęć śmierci. Przedstawiamy świętą Indiankę. Bliskość możemy wyrazić lub otrzymać na kilka sposobów, między innymi przez przytulenie. Na naszych łamach wskazujemy na jego prozdrowotne właściwości. Jest groźną i podstępną chorobą, która przez długi czas może nie dawać żadnych objawów. Dlatego tak ważne jest zmniejszenie ryzyka jej wystąpienia. Doradzamy, jak zapobiec miażdżycy. Podpowiadamy również, jak wykonać wianek na zakończenie oktawy Bożego Ciała. Jakie jedzenie zamiast tradycyjnych kanapek można przygotować na wycieczki, pikniki i wakacyjne wyjazdy? Proszę skorzystać z ciekawych propozycji naszego dyżurnego dietetyka. Ponadto wyjaśniamy, jakie są wytyczne netykiety, czyli internetowego savoir-vivre'u. Zapraszamy do wyruszenia na wyprawę rowerową oraz piszemy o największej kadzielnicy na świecie. Na nowy tydzień polecam Państwu nową niedzielę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.